Bardzo serdecznie Państwa witam. Myślę, że w nowym miejscu, które jest nobilitacją Festiwalu Szachowego Cracovia, który jest rozgrywany po raz 22 i myślę, że to nowe miejsce dla tych rozgrywek będzie na pewno rozwijać ten festiwal.
It's a great privilege to welcome you to this 22nd festival, International Chess Festival here in Kraków, in a new place, here in Galaxy Hotel. We hope that this place will help us to develop this tournament in the future.
Bardzo serdecznie Państwa witam i życzę Państwu miłego pobytu świąteczno-noworocznego w Krakowie. Myślę, że Państwo będziecie zadowoleni nie tylko z pobytu, ale i z gry swojej i życzę Wam tego, żebyście wyjechali z Krakowa zadowoleni.
I wish you to have a great stay here in Kraków during this Christmas time. We hope that you will have a sense of achievement at the chess balls and of course that you will be satisfied with staying here in our beautiful city.
Spotkanie festiwalowe jest najlepszą okazją do wręczenia medali 70-lecia Małopolskiego Związku Szachowego zasłużonym działaczom i współpracownikom związku.
Here is a great chance to give out the medals of the 70th anniversary of Małopolska Chess Association to those who have contributed to chess in Małopolska.
Poproszę teraz pana Marka Skrzypczaka, który zawsze jest z nami na wszystkich imprezach szachowych i utrwala to na swoich zdjęciach, które później są wszędzie wystawiane. Gratuluję, Marek. Bardzo proszę szefa hotelu Galaxy, pana Jacka Legieniewicza. I bardzo proszę pana Zdzisława Tracza, który nie jest związany z szachami, ale jest związany z szachami. I również to jest zaszczyt. Dziękuję bardzo.